Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jesteśmy na dziewiątej bitwie w tym roku, jesteśmy na pierwszej ustawce nowego sezonu W L W. Z nami są już dwie najśmieszniejsze persony na tym kanale.
Sebastian.
Nie najśmieszniejsze, tylko najzabawniejsza, to jest różnica.
No i dziękuję jak zawsze za pozytywne słowo. Zobaczymy w tym odcinku, jak pójdzie dużemu P na prowadzeniu. Zobaczymy, czy też czterdzieści złotych za ustawkę y, ligi freestyle'owej to dużo czy mało. Popytamy ludzi. No i zobaczymy, kto wygra. Ja w typerze obstawiłem Pukusia, Wierzbika, Cerbera oraz kogo? Seb...
Oraz kogoś innego.
Wjeżdżam z kamerą wśród zwierząt i witam weteranów sceny. Cerber, przyszedłeś dzisiaj wygrać W L W?
Przyszedłem kibicować Queshowi, dałem go na typerze na czwartym miejscu, mówić, że nie chce startować, ale go przekonamy.
Nie chcę mi się, kurwa.
No.
Ty, ja ciebie też dałem w typerze, startuj.
No ja... Presja, presja.
Ale ja cię dałem na drugim.
Presja, na... ale to nie ma znaczenia, na którym miejscu dajesz.
Jest, jest, jest znaczenie.
No jak?
Jest, za miejsce jest znaczenie.
Nie jarajcie się tym typerem. Typer to jest największe gówno, które powstało w polskim freestylu. Zaraz po freestylu największe gówno to jest typer freestylu.
Byle W B W wróciło, nie Tomek?
Tak.
Najlepszy.
Ej, trzynaście limek, żeby było.
Kochamy, kochamy.
Tak,
Nie.
Dwa półfinały.
trzynaście limek.
I dwa w Będzinie.
<laughs> Dokładnie.
Ogólnie nie no, typer spoko rzecz, ale jak się tak jaracie, że mo- możecie wygrać bluzę, bitwę o wywiad z własną ksywą, nie polecam.
A to, a to ja w to gram.
Chciałbym się zapytać, jak dzisiaj przyjechałeś na W L W?
E, metrem M jeden.
Płaciłeś za bilet?
Tak, zapłaciłem dwa dwadzieścia, bo Warszawa ma bardzo tanie bilety, więc pozdrawiam.
Ile płaciłeś? Czy uważasz, że czterdzieści złotych za ustawkę ligową, freestyle'ową to dużo?
No drogo. Warszawiacy nie liczą.
Ile w Poznaniu kosztują ustawki?
Nie wiem. Nie wiem, ja tam nie płaciłem, bo od pięciu lat został.
No o połowę mniej.
Tak?
I kierownik budowy przyszedł!
Ja prosto z roboty, bałem się, że nie zdążę na Elimki.
Pukuś, jak dzisiaj przyjechałeś na bitwę?
Pociągiem z, prosto z Będzina. Nie płaciłem ani, ani grosza za bilet.
Ile wypiłeś piw w Warsie?
Trzy łomże, trzy łomże białe pszeniczne.
A jak, jak ci się udało jechać trzy godziny za darmo? Opowiedz o tym wspaniałym patencie, może niektórym się uda.
No przychodzi konduktor i się pyta, spra- sprawdzałem panu bilet? Ja mówię, no tak. <laughs> No i poszedł. A pod koniec y, tej podróży już się zmienili, była już pani konduktor, no i powtórzyłem ten patent.
Twoim zdaniem czterdzieści złotych za bilet na ustawkę ligową to dużo?
<laughs> Dużo. Moim zdaniem ustawki powinny być za darmo.
No nie, ja moim zdaniem nie za darmo, ale dwadzieścia złotych to taki maks.
dwadzieścia złotych taki maks, masz rację.
Ponton, zauważyłeś, że jedyną bitwą freestyle'ową w ostatnich latach, która w ogóle nie korzysta z zawodników rozstawionych, a i tak ludzie na nią przychodzą i nie jest ligą, jest W B W, żadna inna bitwa bez zawodników rozstawionych nie istnieje.
No rozmawialiśmy też dzisiaj o tym, jak nie było kamery włączonej, że przydałoby się zrobić bitwę, gdzie nie ma, wiesz, zawodników rozstawionych.
Najlepsze zrobić bitwę taką, żeby w ogóle zawodników nie było.
Tylko prowadzący i jury.
Tyle, nie?
Żeby bit se leciał i obrazki.
I niech prowadzący z jurorami kombinują.
Zobaczmy, co się dzieje pod sceną, a raczej na scenie.
Umówimy się w ten sposób. Jeżeli zapisałeś się na bitwę, nie macie na liście, w sensie przeleci wszystkie trójki przelecą, damy wam kilkanaście sekund na do mnie z wyzywaniem i od łysych grubych i dopisujemy was na spokojnie.
Wyjdziesz z Elimek?
Będą się napierdalać na rymy, jury ma to
Wychodzę, wychodzę na sto procent, stary.
Wyjdziesz z Elimek?
miejsce, jury wybiera
Co?
Wyjdziesz z Elimek?
szesnastu rozstawionych osmów dosyłki, ewentualnie jakiś
Nie.
No i super.
bagażnik. Jesteście gotowi, żeby zacząć dziesiąty sezon W L W?
Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale tam mamy spoconego Cerbera, którego w tym momencie skomentuje Quesh.
Widzimy tutaj samca w naturalnym środowisku na bitwie freestyle'owej. Kręci tak zwane kółeczka, dzięki temu skupia się, przypomina sobie premade'y. Kółeczko jest też dość ciekawe, bo tak samo wyglądają punchline'y rzucane przez niego na bitwach. One krążą niczym on tutaj po tym parkiecie. Zobaczcie, zobaczcie to skupienie. Jego skroń wręcz pulsuje. Jest wkurzony, bo kolega go wybija z rytmu. O, i teraz wyciąga telefon i przypomina sobie premade.
A w tym momencie znowu zobaczycie transkrypcję walki wykonania Jołego. Wejścia Cerbera zacznij.
Okej, bo jak na razie to niewiele jestem w stanie zrozumieć. Eee, chłopakom niestety idzie słabo. Jedyne co wiem, to że mówi ją dokładnie mordo. Znowu było ją dokładnie mordo i lecę sobie na spontanie. Już nie zapomniałem, jaki jest temat.
Dziwka zazdroszczę, czujesz się jak w domu.
Okej, bardzo fajny punchline o wyzywaniu przeciwników od... Tak, przeszliśmy do wyzywania panny i o tym, że jest gościnna. Tak, to bardzo gościnna w kroku. No tak gościnna jak ona, to... Tak gościnni są inni Polacy jak ona, nie? O! Punche o I C Towerze. Myślałem, że tą grę zamknęli już lata temu, ale widzę, punche dalej siadają.
To przejebać na scenie z serwerem!
O, i widzę, i chłopaki właśnie spełnili swoje marzenie o z Cerberem. Było ładnie, było ładnie ze strony Cerbera.
To była transkrypcja walki eliminacyjnej by Joey Cezary Rublewski.
Pozdrawiam.
Czuły dotyk śmierci! Pierdolę ciebie, ale to będzie pierwszy! Tobie Stefan Stary! Straszno pokazywać się to takim łakiem stary! Straciliście całą część Warszawy!
Mam do was jedno ważne pytanie. Czy waszym zdaniem czterdzieści złotych za ustawkę ligową to dużo?
Malutko.
Dla mnie dużo.
Dlaczego?
Bo wziąłem kredyt w frankach.
Powiedziałeś, że dużo?
Tak, nie, Nie, no cztery dychy to sporo ogólnie.
Malutko w... No nie, no ja żartuję, no sporo no.
W sensie jak za, jak za to, to słyszysz? No średnio.
Twoja mina mówi wszystko.
Nie, uważam, że sporo, ale myślę, że to jest takie sprawdzenie, ile ludzi przyjdzie, nie?
Okej, czyli ty tutaj bardziej myślisz już jako organizator.
Tak, no.
Czyli orga...
Przecież jest, jest pięć tysięcy osób, bo się zajmuje, więc wiesz.
A to przepraszam.
No, pięć tysięcy osób wpadło za czterdzieści złotych.
Akredytacji dalej nie dostałem. To były oceny Kora po eliminacjach. Chcesz się też pochwalić swoimi?
Mogę, nie, nie pokażę, mogę powiedzieć.
To powiedz.
To więc tak, e, Kałach dostał...
dziesięć.
Nie, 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 stary, nie powiem, co dostał. Seb dostał prawie... Prawie... To jeszcze nie jest... To jest prawie... Mogę przeklinać w ogóle, stary? Czy to...
Jasne, bo to będzie wypikane.
A, czyli moje, moje żarciki nie mają sensu. Syn młynarza dostał moje, ode mnie X D.
Dobra.
To jest, człowieku, taki bonus, który zawsze wstawiam, jak ktoś jest po prostu śmieszny.
Czyli ma gwarantowane wyjście z elimek.
To jest, stary, to jest taki grząski grunt, nie? Są sytuacje, w których się puszcza osoby, które są X D, bo robią show.
Czy dzisiaj wejdzie taka sytuacja?
Ale niewykluczone, niewykluczone. Także X D to nie jest zła ocena.
Czy ktoś ma na przykład poniżej dwóch?
No jest kilku asów, no.
To powiedz, kto ma najgorszą ocenę może.
Teddy.
Pozdrawiamy Tediego.
Teddy. Sorry ziomek, ale byłeś tak nasrany. <laughs> Nie, to nie. Dexter ma, Dexter ma słabą, ale Teddy też ma ch-. Obaj byli niestety, ale Dexter był najgorszy. Przepraszam, Dexter. Niestety, ktoś ci musi to powiedzieć, stary. Byłeś dzisiaj.
Raz, dwa, trzy, kanał Ponton generalnie. Pukuś, miałeś bardzo wysoką ocenę. Tak, jedna z wyższych.
Dziękuję bardzo. Całe życie się staram, żeby tu dzisiaj dać dobre wejście.
Znowu został użyty legendarny przerywnik.
Ten przeciwnik będzie już zawsze.
Spokojnie, ja się dopiero rozkręcam. On się dopiero rozkręca. Przypominam o akcji Pukuś, Dzika Karta W B W dwa tysiące dwadzieścia cztery. Lecimy z tym.
Lecimy z tym do końca.
Chodźmy pognębić starego youtubera freestyle'owego. Dzień dobry, witam pana.
O, witam serdecznie pana Pontona. Co tam słychać w wielkim świecie freestyle'owców ostatnio, bo coś nie śledzę.
Jak pan nie śledzi kanału Ponton generalnie?
Nie no, Ponton generalnie najlepszy kanał na polskim YouTubie, tak? Ogólnie jestem fanem, psychofanem Filipka Marcinka. Zajebiste naprawdę punchline'y.
Co uważasz o jego ostatnim występie na konferencji Clout M M A, gdzie przyszedł w piąstkówkach?
Zrobisz dziecko w oktagonie bez tego, a jeden ciot dla tej kultury to jest za dużo. Piąteczka.
Szkoda, że on się tak słabo bije, chociaż ma serce, ja go bardzo szanuję za tą pracowitość jego. To jest tytan pracy jak Mariusz Pudzianowski, nie? Nikt nie ma talentu, ale ciężko I to jest godne szacunku, naprawdę. Fifi, pozdro.
A powiedz mi jeszcze jedno pytanie. E, Widziałem, że dzisiaj jakiś nowy kawałek od Przemka Fergusona wyszedł na Guntalk Music. Czy to zapowiedź nowej płyty?
Dokładnie. Przemo teraz wlatuje z materiałem najlepszy polski raper, najbardziej nieoceniony. Wiadomo, kariera trochę poleciała w dół, ale jeszcze się odbijemy. Guntalk Music.
Pamiętasz tych bloków pejzaż? Kiedyś było tu inaczej.
Generalnie cię obserwuję na, na YouTubie.
Ze żaden raper, ja jestem zwykły facet. W sumie miałem iść na terapię, jednak mam z nim zatarg. Znowu się sobie bez bumbapa, jak szmata, który Matea, jakbym jak ta ściena.
Yo, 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 dokładnie teraz lecę, siema. A kapela, wyjaśniam każdego tutaj. Yo, dokładnie, mordo, to jest proste. Kiedy wpadam, no to zawsze daję tutaj tą ripostę.
Dobra. Sorry, ale co to już przez rap uwięziony jest?
Zaczynasz, e, to czy ktoś zaczyna, a później ktoś kończy.
O czym dyskutujecie tak żywo, panowie?
O, F, o F M S-ie, stary, o F M S-ie to są, stary, w ogóle na, chyba najlepsza, najlepsze jakby bitwy freestyle'owe, jakie są na świecie chyba, nie?
Freestyle. Ej, ale ty to rozumiesz, co oni nawijają?
To nie jest Red Bull, nie? Bo e, z, z translatorem sprawdzam, albo są, albo są kanały z angielskimi napisami, nie?
A, okej. Bo te z angielskimi to widziałem te walki.
O, o F M S-ie, stary, Freestyle Master Series, no najlepsze te bitwy są.
Szczerze nie znam.
Co?
Szczerze nie znam.
No to, stary,
Poleć coś dla mnie i dla moich widzów.
Pole, polecam przede wszystkim tak, żeby znaleźć F M S English Subtitles, bo najlepsze są z, z angielskimi napisami bitwy. E, sprawdźcie sobie WOSa, wo, WOS, jak lekcja wiedzy o społeczeństwie, skojarzycie.
Rapy też polecam, ale on bardziej pop-rap.
Wo, wo, WOS, wpiszcie sobie WOS F M S The Best English ta, ta, Subtitles, to, to powinno być. Albo na przykład Teorema F M S Best, e, ogólnie szukajcie z angielskimi napisami.
Ja ten wysoki
Ja już mam tak, że to sprawdzam nawet translatorem z YouTube'a, nie? I, i, i idzie trochę zrozumieć te punche.
z Hiszpanii, jak on się nazywa?
Właśnie, właśnie tam są kickbacki na przykład, tam kickbacki są właśnie z, z F M S-a. Tam jest taka runda, że kickback wygląda tak, że jest pierwszy wers i trzy wersy kończysz i masz po rundę taką, że jakby ty zaczynasz i ja kończę, raz tak, tak, pyk, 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 a później się zmieniają, nie? I jest coś takiego, stary, że wiesz, że możesz zadawać pytania godne komuś, wiesz, walczysz na przykład z Filipkiem i wiesz, masz jakieś pytanie pod niego i wiesz, i to jest jak taka konwersacja, stary.
Co robiłeś z Huberem w remizie?
Dużo, dużo jest patentów, ja bym chciał taką, kurczę, ogólnie bitwę w Polsce nawet zrobić w stylu F M S-a, więc zobaczymy, jak to będzie.
Czekamy!
Ale naprawdę sprawdźcie F M S-a, nie? E, F M S, F M S, kozak.
No, jest z nami Wierzbik, aktualny mistrz lubelskich bitew nawijaczy. Powiedz mi, mordeczko, jak się dzisiaj bawisz?
To ten, co Szuti startuje też, tak?
Tak.
A, ty, no to tak, lubelski, no. Ty, no co, no. Tylko przyszedłem na spokojnie, nie? Ty, ale jakaś że całą wódkę żeś wypił, że kieruj, kieruj.
<laughs> Czy to... Dobra, Wierzbik, troszeczkę powagi.
Tak.
Czy, czy, czy twoim zdaniem czterdzieści złotych to za dużo na ustawkę freestyle'ową?
Za wejście?
Tak.
Powiem ci, zależy od ustawki i moim zdaniem w tym wypadku nie ma to jakiegoś takiego mocnego zbyt... Wiesz, mimo że jest, wiesz, koro na sędziowaniu, duży P prowadzi, no ale te cztery dyszki jednak w tym wypadku moim zdaniem to jest trochę za dużo, nie? Co prawda nie płaciłem za wejście, bo nie płacę nigdy, ale wiesz, nie chodzi o to, wiesz, tylko troszeczkę...
Co, trzydzieści złotych optymalniej chyba.
Słuchaj, trzydzieści, chyba że wiesz, no nie, no to trzy dychy, dwie dychy bardziej w takim, w takim, w takim wypadku, tak mi się wydaje.
Mamy kolejny dzień e, freestyle'owej bitwy. Ja siedzę na backstage'u e, z moim kolegą. Jest tu jakiś cygan. E, tam się wyzywają. Co tu się dzieje? Na górze jest jakaś impreza, e, gdzie jest karaoke chyba.
Która to twoja bitwa w tym roku?
Nie wiem, us... nie, nie, nie chce mi się teraz liczyć, ale no dużo ich jest, chyba z szósta, bo jest finał W L W.
To lecisz jak ja póki co ci powiem.
Finał W L W, no mam tam chyba dwie bitwy mniej od ciebie zrobione w sumie.
To ja mam, to jest moja dziewiąta.
No to może to jest moja siódma, musiałbym policzyć, nie chce mi się teraz o tym myśleć, zajęte mam ręce, wiesz? I
Prawda jest taka, jak widać po Jowi, że on ma teraz pracę społeczną, pojawia się tutaj przypadkiem, bo zbiera te śmieci, śmieciarkę zaparkował obok, obok klubu, no Jowi. Słuchaj, no...
ja tu prosto z roboty jestem. Ja tu jestem prosto z roboty zrobić dobrą robotę. Jak widać w budowlance re-, ręce do konstrukcji same się e, biorą.
Kręcą!
Tak jest.
Kręcą!
Tak jest, bez pracy nie ma kołaczy i tak dalej. E, tak więc e, subskrybujcie kanał Ponton Gay Analnie.
Generalnie tak.
<laughs> I pozdrawiam wszystkich słuchaczy polskiego freestylu.
No, drodzy widzowie, jak widać, nie jestem już w klubie, jestem w Łodzi, w mojej noclegowni, że tak powiem. Niestety pociąg miałem o dwudziestej trzeciej trzydzieści do Łodzi, a z tego co pamiętam na piętnaście minut przed dwudziestą trzecią chłopacy nie byli nawet w połowie jednej ósmej, więc zdecydowałem się pojechać z tej bitwy. To, co zobaczyliście na tej relacji, to by było na tyle, natomiast chciałbym też uświadomić przy-, przyszłe osoby, które gdzieś tam mnie zapraszają, że jeżeli bitwy, że tak powiem, zaczynają się o dwudziestej drugiej, no to ja rezygnuję z takich eventów, ponieważ szanuję też swój czas i chciałbym wrócić w miarę szybko do domu albo w miarę szybko do miejsca, w którym mieszkam. Więc tak jak wcześniej wspomniałem, w tym odcinku to by było na tyle. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco, zostawcie lajka i komentarz, jeżeli podobał wam się ten film. Do zobaczenia!